Co by się stało, gdybyś odkrył, że ktoś bliski obserwuje każdy twój detal, w milczeniu, analizując wszystko, co robisz, mówisz i reprezentujesz? Ta osoba, która zawsze była u twojego boku, jest gotowa do dokonania wyznania, które całkowicie zmieni sposób, w jaki się ze sobą relacje. Czy czujesz tę energię transformacji wokół siebie? Istnieje ważne objawienie, które musi do ciebie dotrzeć, a wszechświat sprzysiągł się, aby ta wiadomość dotarła dokładnie w tym momencie. Ktoś bliski spędził wiele czasu na refleksji nad tym, jakie znaczenie masz w jego życiu. Ta osoba była w głębokiej łączności ze swoimi uczuciami, pragnąc zrozumieć, co naprawdę do ciebie czuje. Wyznanie, które ma nastąpić, nie jest czymś impulsywnym czy przelotnym, lecz wynikiem długiej drogi samopoznania i klarowności. Widzę, że ten moment refleksji był konieczny, aby ta osoba mogła dostrzec wyraźniej, co naprawdę reprezentujesz w jej życiu. Często spędzamy lata w towarzystwie kogoś, nie zdając sobie sprawy z wartości i wpływu, jakie ta osoba ma na nasze istnienie. Czy potrafisz sobie wyobrazić, jak trudno jest przyznać, że byliśmy ślepi na coś tak oczywistego? Anioły pokazują mi, że to wyznanie wydobędzie na światło dzienne uczucia, które były skrywane przez długi czas. Ta osoba zbiera odwagę, aby ujawnić coś ważnego, coś, co ma bezpośredni związek z tobą i tym, co dla niej reprezentujesz. W tej energii jest mieszanka niepokoju i ulgi, jak ktoś, kto w końcu uwolni się od ciężaru, który nosił. Wszechświat ma tajemnicze sposoby, aby łączyć nas z właściwymi ludźmi w odpowiednich momentach. Czy jesteś gotowy, aby przyjąć to wyznanie? Często to, czego najbardziej boimy się usłyszeć, jest dokładnie tym, co potrzebujemy, aby ewoluować i przekształcić naszą rzeczywistość. Zanim przejdę do tej potężnej wiadomości, chcę poprosić Cię, abyś upewnił się, że jesteś już zapisany na ten kanał, aby Twoi aniołowie mogli dalej prowadzić Cię przez te objawienia. Każda wiadomość, którą tutaj dzielę, jest starannie kanałowana, aby dotrzeć do tych, którzy muszą ją usłyszeć, a Twoje wsparcie pozwala tym boskim wskazówkom dotrzeć do jeszcze większej liczby osób. Energia, którą czuję od tej bliskiej osoby, pochodzi od kogoś, kto przeszedł intensywny proces autoanalizy. Może zauważyłeś nieduże zmiany w jej zachowaniu ostatnio, dłuższe spojrzenia, staranniej dobierane słowa lub chwile ciszy, które wydawały się pełne znaczenia. To były sygnały, że coś ważnego działo się wewnętrznie. Anioły pokazują mi, że to wyznanie jest związane z głębokimi uczuciami, które ta osoba żywi do ciebie. Nie chodzi tylko o podziw czy przyjaźń, ale o coś, co wykracza poza konwencjonalne definicje. To tak jakby ta osoba w końcu zdała sobie sprawę z prawdziwego wymiaru tego, co reprezentujesz w jej życiu.
Widzę również, że masz wyjątkową energię, która przyciąga innych ludzi. Jest w tobie coś, co inspiruje zaufanie i bezpieczeństwo, sprawiając, że inni czują się swobodnie, aby otworzyć swoje serca. Ta cecha to dar, błogosławieństwo, które mało kto posiada. Czy jesteś świadomy tej mocy, którą nosisz? Wyznanie, które ma nadejść, stworzy punkt zwrotny w historii, którą dzielicie. Będzie to jak przełomowy moment, chwila, która zdefiniuje przed i po w tej relacji. Anioły pokazują mi, że niezależnie od tego, jak zareagujesz na to objawienie, sam fakt, że zostanie ono wyrażone, przyniesie uzdrowienie i uwolnienie dla was obojga. Istnieje naturalny lęk, który towarzyszy każdemu aktowi wrażliwości. Ta osoba podejmuje znaczące emocjonalne ryzyko, decydując się otworzyć swoje serce. Odwaga potrzebna do dokonania tego wyznania nie powinna być lekceważona. To akt wiary i zaufania, który zasługuje na szacunek, niezależnie od rezultatu. Anioły pokazują mi, że także ty odczuwasz ostatnio inną energię. Może zauważyłeś subtelne oznaki, że coś się zmienia, intuicje, które pojawiały się w niespodziewanych momentach. Wszechświat przygotowywał cię na tę chwilę, wysyłając małe wskazówki tego, co ma nadejść. Synchronizacja tego momentu nie jest przypadkowa. Istnieje kosmiczne dostrojenie sprzyjające objawieniom i prawdom. To tak jakby zasłona między tym, co powiedziane, a tym, co odczuwane, była cieńsza, pozwalając prawdom serca wychodzić na wierzch z większą łatwością. Jesteś w dogodnym momencie, aby przyjąć to wyznanie. Chcę, abyś zrozumiał, że sposób, w jaki przyjmiesz to wyznanie, głęboko wpłynie nie tylko na osobę, która się otwiera, ale także na ciebie samego. W tej sytuacji kryje się okazja do duchowego wzrostu, niezależnie od konkretnej treści objawienia. To, jak odpowiadamy na chwilę wrażliwości innych, wiele mówi o naszym własnym poziomie rozwoju. Anioły pokazują mi, że ta osoba od jakiegoś czasu obserwuje cię innymi oczami. Istnieje głęboki podziw dla człowieka, jakim jesteś, za wybory, które podejmujesz, za sposób, w jaki stawiasz czoła wyzwaniom życia. Ten podziw narastał cicho, aż doszedł do punktu, w którym nie mógł być dłużej ograniczony jedynie do płaszczyzny myśli. Istnieje także element boskiego wyczucia w tej sytuacji. Gdyby to wyznanie miało miejsce wcześniej, być może żadne z was nie byłoby gotowe na to, by stawić czoła jego konsekwencjom. Wszechświat wie dokładnie, kiedy jest właściwy moment, by pewne prawdy ujrzały światło dzienne. Zaufaj tej wyższej mądrości, która koordynuje wydarzenia w naszych życiach. Co zamierzasz zrobić z tym wyznaniem po jego złożeniu? Anioły pokazują mi, że istnieje więcej niż jedna możliwa droga od tego momentu, a wybór będzie w pełni należał do ciebie.
Nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Jest tylko odpowiedź, która będzie zgodna z twoim sercem i twoim większym celem. Ta bliska osoba nie tylko rozmyśla nad swoimi uczuciami do ciebie, ale także nad tym, jak te uczucia wpisują się w szerszy kontekst jej życia. To był staranny proces oceny, ważąc za i przeciw, rozważając możliwe konsekwencje. To nie jest impulsywne wyznanie, lecz coś, co było starannie przemyślane. Anioły pokazują mi, że masz naturalną mądrość w radzeniu sobie z emocjonalnie złożonymi sytuacjami. Posiadasz wrodzoną zdolność do szanowania uczuć innych, jednocześnie pozostając wiernym sobie. Ta cecha będzie szczególnie ważna w momencie, gdy to wyznanie nastąpi. Widzę również, że to wyznanie może wywołać nierozwiązane kwestie w tobie samym. Możliwe, że staniesz w obliczu swoich własnych, uśpionych lub zaprzeczonych uczuć. W tym procesie istnieje możliwość samopoznania, nie tylko dla osoby, która złoży wyznanie, ale także dla ciebie. Energii oczekiwania otaczającej tę sytuację jest niemal namacalna. To tak, jakby powietrze między wami było naładowane niespokojnymi słowami, prawdami mającymi się ujawnić. Czy już odczuwałeś te napięcie, tę subtelną elektryczność w ostatnich interakcjach? Chcę, żebyś wiedział, że anioły są obecne, aby wspierać was oboje w tym ważnym momencie. Tworzą pole energetycznego wsparcia, aby ta rozmowa odbyła się na najwyższym poziomie szacunku i wzajemnego zrozumienia. Proś o ich prowadzenie przed tym spotkaniem. One tylko czekają na twój sygnał. Za tą spowiedzią kryje się wyższy cel, coś, co wykracza poza zaangażowane osoby. Każdy głęboki ludzki związek służy jako lustro dla naszego duchowego wzrostu. To, co ta osoba zamierza wyznać, ma potencjał, aby zainicjować ważną transformację w jej drodze ewolucyjnej. Anioły pokazują mi, że niezależnie od konkretnej treści tej spowiedzi, przyniesie ona jasność, której brakowało w waszej relacji. Czasami musimy nazwać to, co czujemy, aby móc to odpowiednio uhonorować. Słowa mają moc, nadają kształt i substancję uczuciom, które w przeciwnym razie pozostałyby eteryczne i nieokreślone. Widzę, że ta osoba borykała się wewnętrznie, zastanawiając się, czy powinna dokonać tej spowiedzi. Strach przed odrzuceniem, oceną lub trwałą zmianą dynamiki między wami stanowił znaczącą przeszkodę. Decyzja o pójściu naprzód pomimo tych obaw pokazuje, jak ważna jest ta prawda dla niej. Nadchodząca spowiedź dotyczy nie tylko tego, co ta osoba czuje do ciebie, ale także tego, co odkryła o sobie poprzez relację z tobą. Często nasze najważniejsze połączenia służą jako portale do głębszego poznania samego siebie.
Byłeś tym katalizatorem w jej życiu, nawet o tym nie wiedząc. Anioły pokazują mi, że istnieje transformująca jakość w akcie wyznawania skrywanej prawdy. Gdy wyrażamy to, co naprawdę czujemy, uwalniamy zablokowaną energię, co pozwala na wyłonienie się nowych wzorców w relacjach. Ta spowiedź ma potencjał, aby uwolnić was oboje od niewidzialnych ograniczeń. Czuję, że ty także masz coś do wyznania. Może są uczucia lub spostrzeżenia, które utrzymywałeś w milczeniu, czekając na właściwy moment, aby je wyrazić. Ta sytuacja może stworzyć bezpieczną przestrzeń, w której oboje możecie być całkowicie szczerzy wobec siebie. Wrażliwość jest jednym z najodważniejszych aktów, jakie człowiek może okazać. Otwierając się całkowicie, narażamy się na zranienie, ale otwieramy się również na możliwość autentycznego i głębszego połączenia. Ta osoba wybiera odwagę zamiast komfortu strefy bezpieczeństwa. Anioły pokazują mi, że to wyznanie będzie stanowiło test dla relacji, którą zbudowaliście do tej pory. Solidne fundamenty będą w stanie przetrwać ten moment prawdy, podczas gdy połączenia oparte na iluzjach lub projekcjach mogą się rozpaść. Nie bój się tego testu. On ma wyższy, ewolucyjny cel. Z tą konfiskatą związana jest energia odnowy. Jakby cykl miał się zamknąć, aby inny mógł się zacząć. Relacje międzyludzkie przechodzą przez fazy, tak jak pory roku, a ten moment oznacza przejście do nowej fazy między wami, bez względu na to, jaki będzie tego rezultat. Osoba, która dokona tego wyznania, przechodzi przez proces wewnętrznej harmonizacji. Przez długi czas mogła istnieć rozbieżność między tym, co czuła, a tym, co okazywała na zewnątrz. To wyznanie stanowi ważny krok w kierunku osobistej integralności, harmonii między uczuciem, myśleniem a działaniem. Anioły pokazują mi, że masz zdolność przyjęcia tego wyznania z łaską i mądrością. Jest w tobie współczująca jakość, która sprawia, że inni czują się bezpiecznie, otwierając się przed tobą. Ta cecha będzie szczególnie ważna w momencie objawienia. Widzę również, że to wyznanie przyniesie odpowiedzi na pytania, które zadawałeś sobie wewnętrznie. Istnieją aspekty zachowania tej osoby, które mogły cię zmylić lub intrygować. Prawda, która zostanie ujawniona, rozjaśni te tajemnice, umożliwiając lepsze zrozumienie dynamiki między wami. Energia otaczająca to wyznanie jest pełna oczyszczenia i prawdy. To tak jakby ciężar był usuwany, umożliwiając obu stronom swobodniejsze oddychanie. Choć prawda może być wyzwaniem, zawsze niesie ze sobą nasiona wyzwolenia. Anioły pokazują mi, że to wyznanie ma wiele warstw. To, co zostanie powiedziane pierwotnie, może być tylko czubkiem góry lodowej, a prawdy głębsze będą się stopniowo ujawniać w miarę rozwoju dialogu. Bądź obecny i uważny na wszystkie poziomy komunikacji, nie tylko na słowa, ale także na to, co jest przekazywane poprzez energię, gesty i pauzy. Ta osoba obserwowała cię uważnie, zauważając detale, których być może nawet nie dostrzegłeś. Jest w tym spojrzeniu kontemplacyjna jakość. To nie jest powierzchowna obserwacja, lecz prawdziwe studium tego, kim jesteś w swojej istocie. Ta uwaga na szczegóły jest częścią procesu, który doprowadził do potrzeby tego wyznania. Anioły pokazują mi, że czas między momentem, gdy ta osoba zdecydowała się na wyznanie, a momentem, w którym ono w rzeczywistości nastąpi, jest świętym okresem przygotowania. Energie są układane, słowa starannie wybierane, a odwaga gromadzona. Czcij ten proces, nawet jeśli jeszcze nie jesteś świadomy jego przebiegu. W tym nadchodzącym momencie jest coś niemal rytualnego. Szczerze wyznania mają coś sakralnego. Reprezentują akt wiary w ludzką zdolność przyjęcia prawdy z współczuciem. Ta osoba ufa tobie w głęboki sposób, wybierając się w ten sposób otworzyć. Anioły pokazują mi, że to wyznanie jest związane z percepcją, którą ta osoba miała na temat roli, jaką odgrywasz w jej życiu. Mogło zdarzyć się szczególne chwilowe oświecenie, epifania, w której w końcu zrozumiała prawdziwą naturę swoich uczuć wobec ciebie. Ten moment wglądu był potężny i transformujący. Widzę również, że ta osoba boi się, jak to wyznanie może wpłynąć na dynamikę między wami. Istnieje obawa, że straci to, co już zostało zbudowane, ryzykując cenną relację w imię prawdy. Ten strach jest naturalny i zrozumiały. To cena, jaką płacimy za autentyczność. Nadchodzące wyznanie stworzy wyjątkową okazję do redefinicji warunków waszej relacji. Niezależnie od tego, jak odpowiesz, będzie jasno zaznaczone przed i po. Ta granica nie jest czymś, czego należy się bać, ale okazją do bardziej prawdziwego połączenia. Anioły pokazują mi, że masz wyostrzoną intuicję, która już wychwyciła sygnały tego nadchodzącego wyznania. Może zauważyłeś subtelne zmiany w zachowaniu tej osoby, lub miałeś sny lub wglądy związane z tą sytuacją. Zaufaj tej wewnętrznej mądrości. Przygotowuje cię na to, co nadchodzi. Jest głęboki urok w akcie uznania i wyrażenia tego, co naprawdę czujemy. W świecie, w którym tak wiele interakcji jest powierzchownych lub nieautentycznych, gest otwarcia całego serca reprezentuje rzadką i cenną odwagę. Ta osoba wybiera drogę autentyczności, niezależnie od konsekwencji. Anioły pokazują mi, że to wyznanie ma potencjał do stworzenia sakralnej przestrzeni między wami, pola szczerości i wzajemnej wrażliwości, w którym mogą się ujawniać głębsze prawdy. Ta przestrzeń jest rzadkim skarbem w relacjach międzyludzkich, czymś, co należy doceniać i chronić. Widzę również, że moment tej spowiedzi nie został wybrany przypadkowo. Istnieje związek z większymi cyklami w twoim życiu. Być może jest to okres przejścia lub transformacji, przez który już przechodziłeś. Ta synchroniczność nie jest przypadkiem, lecz częścią większego boskiego planu dla twojego rozwoju.
Osoba, która złoży tę spowiedź, obserwowała, jak reagujesz na czyjąś wrażliwość. Twoja zdolność do przyjęcia bez osądzania, do prawdziwego słuchania bez narzucania własnych oczekiwań, stworzyła żyzną glebę, w której ta nasiona prawdy mogą zakwitnąć. Anioły pokazują mi, że ta spowiedź jest połączona z większym procesem uzdrawiania i integracji, przez który ta osoba przechodzi. Wyrażenie tego, co naprawdę czuje, jest niezbędną częścią tego procesu, krokiem niezbędnym w kierunku pełni i osobistej integralności. Istnieje uwalniająca jakość prawdy, która będzie dzielona. Mimo że początkowo może wydawać się niewygodna lub trudna, ta spowiedź niesie w sobie potencjał uwolnienia obu stron od ograniczających wzorców, które mogły się ustanowić w tej relacji. Anioły pokazują, że ty również przeszedłeś przez proces wewnętrznego oczyszczenia. Istnieje tajemniczy związek między tym, co dzieje się w tobie, a tym, co dzieje się z tą bliską osobą. To tak, jakby oboje byli jednocześnie prowadzeni w kierunku wspólnej prawdy. Spowiedź, która nadejdzie, nie jest końcem historii, ale początkiem nowego rozdziału. To, co wydarzy się potem, zależy od wyborów, które oboje podejmiecie. Wyborów opartych nie tylko na natychmiastowej reakcji, ale na głębszej mądrości serca. Jesteś zaproszony do przyjęcia tej spowiedzi z otwartym sercem i jasnym umysłem. Oprzyj się pokusie natychmiastowej reakcji lub przedwczesnej interpretacji tego, co zostanie powiedziane. Daj przestrzeń, aby prawda mogła być całkowicie wyrażona, zanim sformułujesz jakiekolwiek osąd lub wnioski. Aniołowie pokazują mi, że ta osoba starannie analizowała możliwe wyniki tej spowiedzi. Rozważyła różne scenariusze, przygotowując się emocjonalnie na różne odpowiedzi. Ten poziom refleksji pokazuje, jak znaczący jest dla niej ten moment. Otacza tę spowiedź energia przeznaczenia. To tak, jakby ten moment był zaplanowany na wyższym poziomie, jako część ewolucyjnej podróży obojga. Ufaj, że niezależnie od wyniku, spełni on najwyższy cel wszystkich dusz zaangażowanych w ten proces. Osoba, która dokona tej spowiedzi, znajduje się w stanie głębokiej autentyczności. Dotarła do punktu w swojej drodze, w którym prawda stała się ważniejsza niż komfort obecnej sytuacji. To ważny kamień milowy duchowej dojrzałości, wybór prawdy, nawet gdy jest to najtrudniejsza droga. Aniołowie pokazują mi, że posiadasz mądrość potrzebną do poruszania się w tej delikatnej chwili. Istnieje w twoim jestestwie zdolność do rozeznania, która pozwoli ci odpowiedzieć z twojego najprawdziwszego centrum, a nie tylko z reakcji warunkowych lub przeszłych lęków. Widzę, że ta spowiedź stworzy most między dwoma światami. Światem niewypowiedzianych prawd i światem dzielonej rzeczywistości. Przejście przez ten most wymaga odwagi z obu stron, ale terytorium, które się otwiera po drugiej stronie, jest bogate w możliwości autentycznego połączenia. Energia towarzysząca tej spowiedzi jest zgodnością i prawdą. To tak, jakby coś, co było na swoim miejscu, w końcu znalazło idealne dopasowanie. Niezależnie od tego, jak odpowiesz, sam akt ujawnienia tej prawdy już reprezentuje znaczną uzdrowienie. Aniołowie pokazują mi, że masz zdolność przyjęcia tej spowiedzi jako prezentu, niezależnie od jej konkretnej treści. Prawdziwa wrażliwość jest jednym z najcenniejszych darów, jakie człowiek może ofiarować drugiemu. Czcij odwagę, jaką ta oferta reprezentuje. Ta confissão oznacza punkt bez powrotu w waszej relacji. Po wyrażeniu pewnych prawd nie można wrócić do stanu wcześniejszej niewiedzy. Ale nie obawiaj się tej transformacji. Często to właśnie poprzez te punkty zwrotne odkrywamy głębsze i bardziej znaczące połączenia. Dotarłeś do tego miejsca, ponieważ ta wiadomość była szczególnie skierowana do ciebie. Anioły pracowały niestrudzenie, aby zapewnić, że te słowa dotrą do twojego serca w momencie, gdy najbardziej potrzebowałeś je usłyszeć. Jeśli poczułeś związek z tym, co zostało podzielone, to nie jest przypadek. To znak, że jesteś na właściwej drodze. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, chciałbym cię zaprosić do zostawienia komentarza z numerem 999, potwierdzając, że otrzymałeś tę anielską wskazówkę. Ten prosty gest tworzy energetyczne połączenie, które pozwala aniołom nadal działać w twoim życiu, przynosząc więcej jasności i kierunku. Podróż, którą zaczynamy tutaj dzisiaj, jest zaledwie początkiem drogi odkryć. Jeśli poczułeś, że ta wiadomość przemówiła bezpośrednio do twojej duszy, zostaw lajka pod tym filmem. To sposób na podziękowanie Wszechświatowi za synchroniczność, która połączyła nas dzisiaj. Dla tych, którzy dotarli do tego punktu, wiedz, że jesteś częścią specjalnej społeczności dusz, które są zaangażowane w swój rozwój duchowy. Jeśli jeszcze nie jesteś częścią tej rodziny, zapisz się na kanał, aby nadal otrzymywać te bosko prowadzone wiadomości. Obok jest film, który doskonale uzupełnia to, co dzisiaj omówiliśmy. Zgłębia ważne aspekty tej podróży, którą przeżywasz. Kliknij w niego i kontynuuj tę rozmowę ze mną tam. Pamiętaj zawsze, nie jesteś sam w tej podróży. Anioły są zawsze przy twoim boku, prowadząc każdy twój krok.